Jest w dziejach apostolskich taki moment, kiedy narracja z osoby trzeciej przechodzi na pierwszą. Czyli z opisu, że wyruszyli, popłynęli, udali się gdzieś, zaczyna się w ten sposób tekst: wypłynęliśmy, wyruszyliśmy, udaliśmy się. Co to za moment, w którym z trzeciej osoby zmienia się na pierwszą? Co to jest za moment? Kiedy to się stało? Dlaczego tak jest? Dlaczego w dziejach w szesnastym rozdziale, choć piętnaście rozdziałów było w trzeciej osobie, od szesnastego jest w pierwszej? My. Kto jest autorem dziejów apostolskich? Kto jest autorem dziejów apostolskich? Łukasz, ten, który napisał dzisiejszą też Ewangelię. I w szesnastym rozdziale Łukasz przyłączył się do świętego Pawła. I od tego czasu pisze my. Ten moment decyzji, ten moment, w którym Łukasz stał się cząstką ekipy misyjnej, ewangelizacyjnej, ten moment spowodował, że już mógł tak napisać. Mógł opisać to, co widział już na własne oczy. Nie tylko to, co mu inni opowiedzieli, ci towarzysze od tego momentu jego, jego drogi, bo od nich mógł mieć te relacje z, z treści piętnastu, piętnastu pierwszych rozdziałów. On teraz pisał to, co widział, to, w czym uczestniczył, to, jak przebiegała dalsza część tej podróży i tej ewangelizacji. I można by powiedzieć, że o tym jest dzisiejsza Ewangelia też. Tak Łukasz też relacjonuje to, co się działo, działo. Mianowicie podkreśla, że wielkie tłumy szły za Jezusem. A Jezus nie chciał mieć wielkich tłumów. On chciał mieć uczniów. To, że ktoś idzie za Jezusem, to nie znaczy, że jest Jego uczniem. To, że jest blisko nawet, to nie znaczy, że podjął decyzję. Jezus wskazuje na tę decyzję. Ale zanim do tej decyzji, to chciałbym, żebyśmy zobaczyli też na pewien proces, który również dokonał się, tak jak w dziejach apostolskich, to ta zmiana z trzeciej na pierwszą osobę dokonał się w naszym sposobie myślenia i mówienia. Mianowicie bardzo często mówimy o sobie katolicy, wierzący.
Czasami parafianie. Księża mają jeszcze takie specjalistyczne określenia dominicantes, communicantes, ale właściwie nie mówimy o sobie. I co gorsza, nie myślimy tak o sobie. W kategorii uczniów. Nie mówimy, jestem uczniem Jezusa. Jestem parafianinem? Tak. Jestem wierzący? Tak. Jestem katolikiem? Tak. Ale nie mówię, ja jestem uczniem. A jest to, jak widać, ważne kryterium tego, kim naprawdę jesteśmy. Bo uczeń to ten, który podjął decyzję. Ja wychodzę z tłumu i zaczynam robić to, co mówi mistrz. I dzisiaj mistrz mówi bardzo mocne, ale ważne słowa. Myślę, że najpierw, ponieważ Jezus lubił tak prowokować, najpierw te słowa musiały zaskoczyć wszystkich słuchaczy, choć oni byli przyzwyczajeni do tego, że zresztą język hebrajski jest taki, jest taki troszkę zero-jedynkowy. Albo kogoś kochasz, albo kogoś nie kochasz. Nie ma wersji pośrednich, czyli w naszym tłumaczeniu nienawidzisz. Ale tu chodzi o wybór. Kiedy masz wybrać swoją żonę czy Jezusa, to Jezus mówi, masz wybrać mnie. I tu się zaczyna problem, tak? Dlatego, że nasze serce mówi, czemu Jezus tak radykalnie? To nie możemy, no nie mogę mieć żony i ciebie? No mogę. Tak, to prawda. Pod warunkiem, że to nie niszczy twojej relacji z Bogiem. Jezus chce pokazać, gdyby ta relacja miała zniszczyć twoją relację z Bogiem i miała zniszczyć twoje zbawienie i miała ciebie na wieki pogrążyć, to trzeba wybrać Jezusa. To trzeba owszem modlić się za żonę, wołać o nawrócenie swoje i jej, ale trzeba wybrać Jezusa. Jezus tak radykalnie postawioną sprawę dzisiaj przedstawia. Ten, kto idzie za mną, musi być przygotowany na wybory, na decyzje. I to decyzje radykalne. Wiemy, że istnieje coś takiego jak psychologia tłumu. Że robimy tak, no bo tłum tak zrobił. Jeden rzucił kamień, no to wszyscy rzucają kamień. Jeden krzyknął, to wszyscy krzyknęli. I to jest psychologia tłumu, to jest zachowanie tłumu. Uczeń wychodzi z tłumu. Uczeń nie robi tak, ponieważ inni to zrobili. Uczeń robi coś, ponieważ jest przekonany. I dlatego Jezus chciał mieć jak najwięcej uczniów. I przyszedł po to, żeby wszyscy Izraelici się nawrócili, żeby wszyscy stali się uczniami. Ale uczniami, a nie tłumem.
Żeby do Niego przyszli nie dlatego, że ktoś inny przyszedł, sąsiad przyszedł, znajomy przyszedł, no to ja też tam pojawię się. Pójdę do tego kościoła, jak już wszyscy chodzą, no to ja też. Albo jak już wszyscy tak robią, no to ja też tam się dołączę do nich. Jezus nie chce mieć kogoś, kto nie jest przekonany. Jezus mówi, jeżeli chcesz, jeżeli chcesz iść za mną, to musisz się przygotować na decyzję. I tą decyzją, Jezus mówi, jest wzięcie krzyża. Jedno małe dopowiedzenie. Krzyż jest narzędziem zbawienia, czyli narzędziem zwycięstwa. Jezus wziął krzyż, ojcowie Kościoła mówi, mówią, jak, jak narzędzie rolnicze, którym wyplewił, wyplenił, wykopał każdy korzeń grzechu. Bo zwykle to tak powierzchownie tylko ludzie sobie do tej pory radzili. Tak troszkę te chwasty pozrywali, żeby z góry nie było widać, wyplewione. Ale korzenie grzechu zostały. Więc trzeba było wziąć krzyż jako narzędzie, które wykopało te korzenie grzechu, zła. I Jezus to zrobił. Wziął krzyż. Krzyż to jest narzędzie zwycięstwa, nie klęski. Owszem, to jest też znak cierpienia, to jest znak bólu, to jest znak zmagania i to wszystko miało miejsce na krzyżu. Ale na krzyżu Jezus wygrał, a nie przegrał. Jezus na krzyżu pokonał szatana, a nie uległ mu. Zgodził się na to, żeby cierpieć, ale wziął to narzędzie i zwyciężył. Dlatego do nas też mówi, jeżeli ty masz iść po ziemi, to masz wziąć narzędzie zwycięstwa. Co to jest? No to są twoje obowiązki codzienne. Jeżeli ktoś chce być moim uczniem, to musi się zdecydować. Ja chcę solidnie wykonywać swoje obowiązki. Ja nie chcę robić czegoś po łebkach, byle jak, powierzchownie, nieodpowiedzialnie. Jezus mówi, to jest tłum. Uczeń, który chce iść za mną, musi solidnie wykonywać swoje obowiązki. Solidnie wykonywać je w domu, żeby dbać o dom, żeby dbać o najbliższych, żeby mieć dla nich czas, żeby swoje życie, swoje zdrowie położyć za tych, którzy są w domu. To tak. To jest, to jest uczeń, który potrafi zrobić coś, choć nikt tego nie widzi, bo to robi z miłości dla domowników. I widzimy, że ten radykalizm decyzji ma takie dwa obrazy, które Jezus, których Jezus użył. Pierwszy obraz to jest kogoś, kto buduje, jakiegoś inwestora, architekta, a drugi to jest obraz króla, który ruszył na wojnę. Czyli krótko mówiąc, Jezus mówi, mój uczeń musi być roztropny i waleczny. Te dwie cechy Jezus pokazuje swojego ucznia, który decyduje, decyduje się, podejmuje decyzję, idzie za Jezusem, bierze na siebie obowiązki, które na co dzień przypadają mu do zrobienia. Nie marudzi, nie narzeka, tylko po prostu wie, że to jest narzędzie, które pozwoli mu zwyciężyć te wszystkie przeciwności. I, i ten, ten uczeń ma te dwie cechy. Jest roztropny i waleczny. Roztropny, ponieważ musi wiedzieć, co do niego należy. Jezus to pokazuje. Musi usiąść i zobaczyć. Ja chcę wybudować małżeństwo, chcę wybudować rodzinę, chcę coś zrobić w społeczeństwie. Ja muszę wiedzieć, ile mam sił, ile mam możliwości. Jezus chce powiedzieć, ja muszę znać siebie, ja muszę wiedzieć, na co mnie stać. I, i wiedząc, na co mnie stać, ja wtedy podejmuję decyzję. Tak żyję, a nie inaczej. I dobrze. Ktoś może wspierać ubogich, dając dziennie dziesięć złotych, ale ktoś może wspierać, dając złotówkę. Jezus mówi, dobrze, zobacz, na ile cię stać, ale bądź roztropny i konsekwentny. Mogę pomagać w ciągu tygodnia godzinę komuś, kto jest chory, starszy, mogę go odwiedzić przez tydzień. Nie mogę więcej. Dobrze, ale bądź konsekwentny. Jezus mówi, ja chcę, żeby mój uczeń rozumiał, że będzie tak żył dziesięć, piętnaście, pięćdziesiąt lat. W ten właśnie sposób, że jest roztropny, wie, co jest jego obowiązkiem w domu, w pracy i wie, co może zrobić ponad to. To jest roztropność. Nie tak, że rzuci się na coś, dwa miesiące wytrwa, a potem po tych dwóch miesiącach już nic. Postanowienie wielkie, teraz będę się modlił godzinę dziennie, no i dwa dni może tak jest, a po tych dwóch dniach już nie ma nic z tego postanowienia. Jeżeli możesz modlić się dwie minuty, ale módl się dwie minuty, ale módl się. Na to mnie stać. Dobrze. No jesteś wtedy roztropnym budowniczym. Codziennie modlisz się dwie minuty. Może ktoś dwanaście, ale bądź roztropny, wiedz ile możesz. I tyle daj Bogu. I druga cecha to jest waleczność. Ten król nie jest królem, który siedzi sobie i, i przygląda się, jak tam poddani coś robią albo nie robią, tylko jest kimś, kto wyruszył, aby walczyć. I to walczyć widzimy w takim składzie, nazwijmy to, pomniejszonym. Tak, dziesięć tysięcy przeciwko dwudziestu. Ale on musi być walecznym, żeby w ogóle pomyśleć o tym, że mogę na taką wojnę wyjść, na taką walkę. I tak jest. Czasami my, nam się tak wydaje, że te problemy, które, przed którymi stajemy, te, te sytuacje są takie, że, że to nas przytłacza, że to nas zgniecie, że to nas po prostu zadusi.
Jezus mówi, możesz stanąć. Wiemy, że czasami samo to, że my wychodzimy do walki, już jest zwycięstwem. Ponieważ Jezus daje siłę, ponieważ Bóg daje moc. I wiemy, że wiele razy i w historii, i w sytuacjach różnych mniejsze siły mogły zwyciężyć i zwyciężały. Polski oręż jest bardzo często przykładem tego. I historia. Więc Jezus mówi, bądź waleczny. Walcz o te ideały, o swoje małżeństwo, o swoją rodzinę, o solidną pracę. Walcz o swoją wiarę. Nie bądź taki, że po tygodniu, a już nic się nie chce, do niczego, wszyscy są tacy sami, to jest już przegrane. No przegrałeś, jeżeli nie chcesz stanąć do walki, to przegrałeś natychmiast. A Jezus pokazuje, mój uczeń jest tym, który idzie do walki. Może czasami trzeba prosić o warunki pokoju, trzeba czasami umieć też zobaczyć, no tutaj muszę inaczej to rozegrać, ale do walki staję. Więc kończy Jezus. Mój uczeń jest tym, który rozumie, że trzeba będzie się wyrzekać, że trzeba będzie zrezygnować z czegoś. Ale po tym mojego ucznia można poznać, że on idzie za mną i uczy się ode mnie. Jezus nie przyszedł, żeby jemu służono. Jezus przyszedł, żeby służyć. I dlatego mówi, ci, którzy chcą iść za mną, nie są tłumem, tylko chcą być uczniem. Mają być przygotowani na decyzję. Jaką decyzję ty powinnaś podjąć dzisiaj? Jaką decyzję powinieneś podjąć? Może ona jest bardzo prosta. Że przytulisz kogoś, kogo nie przytulałeś dawno. Przebaczysz komuś, kto przeciwko tobie zawinił. Pomodlisz się za osobę, która bardzo tego potrzebuje. Odwiedzisz kogoś chorego. A może po prostu zaczniesz się modlić porządnie. Jakiej decyzji potrzebujesz, żeby wyjść z tłumu? Jezu, nie pozwól, abyśmy byli miotani modą, przyzwyczajeniami, jakąś obiegową opinią. Pozwól, byśmy byli mądrzy, roztropni, waleczni i chcący iść za Tobą całym sercem. Amen.